Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wszystkich serdecznie spod Luksemburga. Jest ranek. Niestety ranek i Luksemburg. Suma tych dwóch rzeczy równa się korki. Zwłaszcza jeżeli są tutaj od dołu, to jest chyba trójka w Luksemburgu. Nigdy nie, nie pamiętam e, numerów autostrad w Luksemburgu. Są jakieś roboty drogowe i to wszystko stoi. Postanowiłem, że sobie objadę to landem, bo jest szybciej. Natomiast na landzie już widzę też jest korek, bo ludzie objeżdżają. Co prawda pięć minut, a nie czterdzieści pięć, no ale trochę jest. Także no, dzisiaj trochę luksemburskiego landu. W sumie niemieckiego też trochę landu będzie, a co dalej będzie, to nie wiem. Wczoraj się z wami nie pożegnałem, bo poszedłem spać. Ale dzisiaj się z wami witam. Także na, na dzień dobry wszystkim życzę wszystkiego dobrego. <laughs> No nic, lecimy z tematem, bo szkoda czasu, trzeba zaczynać. Tutaj koreczek, to jakiś hyperlapsik może, czy coś. Pyk!
Can be anything you want. You can be everything you choose. Do not let it slip away. 'Cause if you never try it, you never know. When I was a kid, my dad used to say, don't let anything stand in your way. Stand tall, think clear. Don't let them see hate or fear.
Sun up, sundown. I know now you are the one. I know now, and that my love is all there is. And don't say you're sorry about it all, and how you're so worried we'll let it fall. Don't let it break as they all did before. Baby, oh come on now, open the door.
You said, my dear, you'll be fine. It's oh so clear you're not mine. And that, my love, is all I see.
Właśnie wjeżdżam na autostradę A jeden w Luksemburgu, już na wylocie na Niemcy. Przeleciałem całe to centrum Luksemburga zakorkowane. dziewiąta czterdzieści. Do celu mam dwieście trzydzieści kilometrów. Że myślę, że będę chwilę po dwunastej na miejscu. Zrzucę to. Mam pewne myśli, co mógłbym jeszcze dzisiaj załadować, ale to spedytorzy i tak zdecydują, więc na razie to... Na razie to zajmijmy się tym, co mamy do roboty. O, a nie, tutaj będziemy filozof-, filozofować sobie.
And don't say you're sorry about it all. And
Halo, halo, rozładowany. A no i spedytorka mi napisała, że na razie nie mają dla mnie żadnej roboty. Nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem. Czyli jadę sobie gdzieś zaparkować i zjeść coś i odpoczywać. Zobaczymy. W sumie liczyłem, że coś zaraz załaduję i pojadę, a tu taka lipa. Mam nadzieję, że chociaż jutro coś załaduję. Weekend się zbliża, ja nie lubię weekend stać. Widzę też Aldi, jest fajnie. Widzę ciężarówkę, która... Ciężarówkę, która stanęła sobie na środku i ma wszystko gdzieś. Też można. Ach. Wpadłem na pomysł, że pójdę sobie do Aldika, bo stoję pod Aldim. Tylko że jest dziewiętnasta czterdzieści i zastanawiam się, bo to jest... Dobrze, Damian, że chcesz iść do sklepu bez portfela. Bardzo dobrze. No więc wracając do tematu, zastanawiam się, czy to Aldi nie jest do dziewiętnastej trzydzieści. Ale zaraz zobaczymy. A dostałem ładunek na weekend. Jadę do Rumunii. W sumie do miejsca, w którym jeszcze nie byłem, pomimo że pracuję w tej firmie już tyle lat, już trzy i pół roku, to tam jeszcze nie byłem. Ale Rumunia. Zajebiście. No nie, do dwudziestej pierwszej. Nikt nie sprzątali, to myślałem, że już zamykają.
Jakieś płatki. Weronikę ostatnio wzięło, moja, mojej siostry się jej udzieliło. I śledzi stronę o nazwie Czytamy Etykiety. No i jak się okazuje, bardzo fajna stronka. Polecam każdemu de facto. Można się dowiedzieć sporo o swoich produktach. Dobra, to jest chyba to, co ja chcę. Ale po samą wodę to ja sobie przyjdę na sam koniec. Nie będę tego nosił to mi z powrotem. W sumie to miałem za wiele nie kupować, ale o. A to to nie wiem, co to jest. Energy drink za pięćdziesiąt centów. To... Znaczy, nie to, żeby to było jakoś super lepsze, ale... Oba są równie zdrowe. Ale fajne worki na mandarynki. Czad, szmaciane. Uuu. Jeżeli macie dopisek bio z przodu, wszystko jest automatycznie droższe. Co to jest? Do miksera chyba. To tak fajne miejsce. Jakie mają. Szanuję. Te pasty mi bardzo smakują. Nawet paprykowa, pomimo że nie lubię papryki. To chyba nie. To jest coś Mediterranean kremę, chyba to. A tu jest drugie. Euro pięćdziesiąt. Powiem wam, że dzisiaj to w sumie nie wiem, po co tu przyszedłem. Połazić sobie. A, no po wodę i po lody. O, a co to? Czy to metka? Metka. To bierę. To bierę, bo nie wiem... Miałem nie kupować nic do jedzenia, mam jeszcze sałatkę. Słuchajcie, idę jeszcze po wodę i zrobię stąd rząd, ale patrzcie, co znalazłem. <laughs> Z pozdrowieniami do mojego kolegi alpaki. Tak, wiem, to jest lama, ale wygląda jak alpaka. No sami popatrzcie. Znaczy, to po lewo wygląda jak lama, ale to tutaj wygląda jak alpaka. No lama, no drama, only alpaka. Lamy zaraz nie będzie, opierdzielę. Wojnę z lamami, H W D L. W ogóle H W D L. Całe osiedle będzie mnie słyszało. No i miałem iść tylko po wodę i, i lody. Skończyło się jeszcze, że znalazłem metkę. Ale tej metki nie mogłem sobie odpuścić. Po prostu ona patrzyła na mnie. Oh, misiu, do mycia jesteś. Swoją drogą to Weronika się mnie pytała, <laughs> czy ja może kolekcjonuję te zdjęcia tych moich lodów infantylnych? <laughs> Kolekcjonuję. Ta, ta, ta.
Ale wygląda to tak, o. <laughs> Jedną ho-am. Mmm. Czuć, że lida. No. Dzień dobry wieczór. Zostało mi na aparacie miejsca brak. Tak, yy, tak by the way, ostatnio zacząłem oglądać Dom z papieru. Z polecenia jednego z was. De facto. Jestem na drugim sezonie, bo tak wolno mi idzie, bo nie mam za bardzo czasu na oglądanie, ale... Zarąbiste to jest, naprawdę. Polecam każdemu. Jak ktoś lubi takie rzeczy kryminalne, a to jest głównie napad na mennicę, więc... Dużo fajnych rozkmin, tajemnic, fajny plan, yy, trzyma fajne zwroty akcji. No, naprawdę polecam. Serdecznie polecam. Nagrywam to w tym momencie D J I, bo tu mi brakło pamięci. A wpadłem się z wami pożegnać, bo stoję niedaleko firmy, gdzie mam załadunek na stacji. Rano sobie pójdę pod prysznic. A że wczoraj się nie żegnałem, to dzisiaj się z wami pożegnam. Więc wszystkim tradycyjnie życzę miłego dnia, fajnego popołudnia, super wieczoru albo dobrej nocy. I do zobaczenia jutro. Jutro zaczynamy naszą podróż w kierunku Rumunii. Do świąt zostało półtora tygodnia. Pyk!
And don't say you're sorry about it all, and how you're so worried we'll let it fall. Don't let it break as they all did before. Baby, oh come on now, open the door. You said, my dear, you'll be fine.